Dzień dobry, witam serdecznie na moim kanale i chciałabym dzisiaj omówić z Państwem działki. Zadanie opierające swoje rozwiązanie na tablicy trójwymiarowej pochodzi z matury w starej formule. Niestety, ale to <clears throat> jest dosyć ciekawe zadanie, dlatego chciałabym, żebyśmy nad nim na chwilę przysiedli. Więc polecenie. W pliku działki zapisano 50 map działek przeznaczonych na sprzedaż. Każda działka ma kształt kwadratu o boku 30 jednostek i jest podzielona na 30 na 30 jednostkowych kwadratowych pól. Mapa zawiera 30 wierszy, z których każdy ma po 30 znaków opisujących pola. Po każdej mapie jest jeden pusty wiersz. Na potrzeby zadania przyjmujemy, że numeracja map jest zgodna z kolejnością ich występowania w pliku działki. Znak kropeczki oznacza, że odpowiednie pole jest puste, znak gwiazdki oznacza fragment działki porośnięty trawą, a znak X przeszkodę terenową, drzewo, skała i tym podobne. <clears throat> Przykładowy opis działki może wyglądać następująco. Jakiś przykładowy opis działki. I napisz programy, które dadzą odpowiedzi do poniższych zadań. Uwaga, jest też plik przykład, który zawiera 5 przykładowych map. Oblicz, ile jest działek, w których co najmniej 70% powierzchni jest porośnięte trawą. Drugie. Po analizie map okazało się, że są dwie działki, których mapy po obróceniu jednej z nich o 180 stopni są identyczne. Podaj numery tych działek. Trzecie. W rogu północno-zachodnim działki, czyli w lewym górnym rogu mapy, trzeba wytyczyć kwadratowy plac, który nie może zawierać przeszkód terenowych, czyli zawiera wyłącznie pola puste oraz trawiaste. Znajdź działkę, na której zmieści się taki plac o największej powierzchni. Jako odpowiedź podaj numer tej działki oraz długość boku placu. Jeśli jest więcej takich działek, podaj numery ich wszystkich. Dobrze. No i teraz zastanówmy się, jak przechować w pamięci te działki. Czy trzeba je przechowywać wszystkie naraz? Widzimy, że w drugim podpunkcie będziemy musieli działki sprawdzać, że tak powiem, każda z każdą, żeby podać numery działek, które są takie same, jeśli jedną z nich się obróci o 180 stopni, prawda? W związku z tym będziemy musieli w pamięci mieć wszystkie 50 map. Każda mapa ma 30 na 30 znaczków. Każda mapa składa się w związku z tym z elementów typu char, character, prawda? W związku z tym proponuję strukturę trójwymiarowa tablica znaków, czyli pierwszy indeks wskazuje, ile jest działek, ile jest map, <clears throat> drugi indeks wskazuje, ile jest wierszy w każdej mapie, a trzeci indeks wskazuje, ile jest kolumn w każdej W każdym wierszu każdej mapy. Działki oczywiście numerowane będą od zera. Numery działek, w związku z tym najdalej osiągalny numer działki to będzie 49. Wiersze w każdej działce będą od 0 do 29 i tak samo kolumny w każdym z tych wierszy. No dobrze, więc teraz może skupmy się na obracaniu działki. Jak wygląda obrót działki o 180 stopni? Jakąś taką działkę sobie tu wyrysowałam przed obrotem. Następnie ją obróciłam i teraz te niebieskie numery wierszy to są nowe numery wierszy. <clears throat> I widzę, że x, który był w wierszu drugim, znajduje się obecnie w wierszu 27 po obrocie. Natomiast on był w kolumnie pierwszej, a znajduje się w kolumnie 28 po obrocie, prawda? Gwiazdeczka, która przed obrotem <clears throat> w lewym dolnym narożniku działki się znajdowała, znajduje się w prawym górnym. Jej wiersz przed obrotem był 29, teraz jest to wiersz 0. Kolumna była zerowa, teraz jest to kolumna 29. Jakie tu można obserwacje poczynić? Że numer kolumny i numer wiersza też przed obrotem i po obrocie sumują się do 29, prawda? Czyli żeby obliczyć, skąd pochodzi po obrocie, jakie nowe miejsce zajmie po obrocie jakieś pole, nowe współrzędne obliczamy, znaczy do nowych współrzędnych, czyli do elementu na przecięciu wiersza W i kolumny K, wstawiamy to, co było w wierszu o numerze 29 minus W poprzednio przed obrotem i w kolumnie 29 minus K. Przygotowałam już sobie środowisko programistyczne, mam plik działki CPP i działki TXT w tej samej lokalizacji na dysku. To jest plik działki. Każda mapa to jest 30 wierszy i 30 kolumn. Wszystkie mapy od siebie są oddzielone pojedynczą linią odstępu. Zobaczmy, jak nam to uda się przeczytać. Czyli deklarujemy, tak jak mówiliśmy, przepraszam, nie intów, ale czarów, czyli bo mapy składają się ze znaków, tablicę 50 map, a w każdej mapie 30 wierszy, a w każdym wierszu 30 kolumn. No i odczytujemy. A więc deklarujemy plik, jednocześnie go otwierając. Plik nazywa się działki txt i czytamy numer mapy, zmieniając od 0 do 50, właściwie do 49.
I w każdej mapie wiersze od 0 do 30, właściwie do 29, prawda? I w każdym wierszu kolumny od 0 do 30, właściwie do 29 oczywiście. I czytamy z pliku do tabeli, do i tej mapy, zapisując daną wartość do wiersza W i kolumny K w tym wierszu. Może spróbujmy, dla pewności, że to wszystko nam poskutkowało, wypisać sobie na ekranie chociaż ostatnią, czyli 50., 49 dokładnie rzecz ujmując, mapę na ekranie. Zobaczmy dokładnie w takiej formie, jak jest w pliku, czyli chyba nie są oddzielone, tak, nie są oddzielone spacjami w liniach, natomiast potrzebne są entery w dobrym miejscu, prawda? Dobre miejsce to jest dokładnie rzecz biorąc w tej pętli. 30 enterów jest oczywiście potrzebnych. O! Jedną, czy ostatnią 50. mapę sobie wyświetlimy i zobaczymy, czy rzeczywiście jest zgodna z tym, co w pliku ma miejsce. Zobaczmy. Jakaś się wyświetliła, porównajmy ją z plikiem. To jest ostatnia linia z pliku i wygląda na to, że to jest spójne z tym, co widzimy na ekranie. Tak, nie trzeba się niczym przejmować. Plik się wczytał prawdopodobnie cały dobrze, ostatnia mapa jest dobra, nieprzesunięta. W związku z tym możemy sobie zrezygnować z wyświetlania. Natomiast co mamy zrobić w podpunkcie pierwszym? Znaleźć, ile map, czyli odpowiedź na podpunkt pierwszy zerujemy, będzie potrzebna ilość map, jest takich, w których co najmniej 30% to trawa. W związku z tym potrzebujemy dla każdej mapy, czyli i zmieniamy od 0 do 50 prawie, zadeklarować trawkę, ustawić na 0 i dla każdego wiersza, dla każdej kolumny sprawdzić, czy właśnie ten element w i tej mapie na przecięciu wiersza W i K to jest trawka. Przypomnę, że kropka to było puste, gwiazdka to była trawka, X to była przeszkoda terenowa. W związku z tym sprawdzamy Tak, sprawdzamy gwiazdki. Jeśli gwiazdka w miejscu danym się znajduje, to trawka plus plus. No i teraz jesteśmy po pętli, która sprawdziła działkę i tą. Sprawdźmy, czy tej trawki było większe niż 70%. Jeśli trawka większa niż nasza cała działka, to ma 900, prawda? Czyli 30 razy 30. Z tego 0,7, czyli razy 7 przez 10. O. Czyli od takiej liczby do takiej liczby musimy się odnosić, tak? Ja specjalnie zmuszam C++ do obliczenia, bo nie chce mi się wyliczać tych wartości, prawda? Mogłabym tu napisać 630, ale generalnie C++ też umie liczyć, prawda? W związku z tym możemy jego tu zmusić. I druga rzecz jest taka, że lepiej napisać to w ten sposób, niż operować na porównywanie, jakieś zamieniać na procenty i operować na floatach, prawda? Porównywanie floatów może nie być szczęśliwe, więc kiedy możemy, unikajmy porównywania ze sobą floatów. No i jeśli jest więcej niż 70%, to odpowiedź na punkt pierwszy zwiększamy o 1. Wypisujemy odpowiedź na podpunkt pierwszy, że będzie to ta wartość zapamiętana w zmiennej ODP1. Zapisujemy plik, uruchamiamy 5. 5 jest działek takich, których 70% powierzchni to trawka. Co najmniej 70% powierzchni miało być, a więc większe, równe 70% powierzchni co najmniej. Nadal 5, ok. Drugie, po analizie map okazało się, że dwie mapki po obróceniu jednej z nich o 180 stopni są równe. Dobrze, więc teraz dla każdej i tej mapy będziemy brać dla niej do pary j mapę, już nie od zerowej, bo tej samej z tą samą nie będziemy porównywać, ale od i plus pierwszej, dopóki j nie będzie ostatnią z map. I teraz będziemy obracać mapę j. Napiszę w komentarzu.
I sprawdzać, czy ona po obrocie jest taka sama jak mapa ita. Więc zadeklarujmy sobie jakąś obróconą mapę 30 na 30. Jedną, prawda? Tu nie potrzebujemy 50 takich działek, tylko jedną. I robimy sobie pętlę, która wszystkie wiersze w naszej mapie obróconej ustawi na nowo, bo ona jest pusta, prawda? Więc wszystkie wiersze w naszej obróconej mapie i w każdym z tych wierszy wszystkie kolumny ustawi na, tak jak powiedzieliśmy, z naszej tablicy T obracamy mapę J i teraz numer wiersza obliczamy 29 minus W, numer kolumny 29 minus K. No to mamy mapę obróconą. Teraz sprawdźmy, czy ta obrócona mapa jest taka sama jak nasza mapa ita. Czyli ta sama pętla, która sprawdzi, jeśli T w i tej mapie W i K, element na przecięciu W i K, wiersza W kolumny K jest taki sam jak w obróconej mapie na przecięciu W i K, to co my tu zrobimy? Może ustalimy ile zgodnych pól. Na początku na 0. I teraz za każdym razem, kiedy trafimy na taki zgodny, to robimy ile zgodnych plus plus. A w else możemy w sumie przerwać sprawdzanie, prawda? Choć nie wiem, czy to ma sens, bo i tak przerwiemy tylko z jednej pętli. Żeby nie komplikować kodu, powiedzmy, że będziemy sprawdzać do końca. Czyli tylko liczymy, ile zgodnych. Dobra. Następnie na końcu, po sprawdzeniu ile zgodnych, sprawdzamy, czy ile zgodnych było równe 30 razy 30. I jeśli tak, to znaczy, że znaleźliśmy te mapy. Czyli trzeba wypisać, że podpunkt drugi to jest mapa numer. Teraz numery map są liczone od zera, więc wyświetlajmy je w sposób taki, żeby zamiast zera wyświetlała się jedynka, tak? Mapa numer I i mapa numer J plus 1. I teraz możemy zrobić breaka, bo jak znaleźliśmy dwie mapy, które pasują, możemy sobie darować dalsze poszukiwania, bo w poleceniu było napisane, że po analizie map okazało się, że są dwie takie działki, których mapy po obróceniu jednej z nich o 180 stopni są identyczne. I podajmy ich numery. Dobrze?
Plik zapisujemy i odpalamy. Zobaczymy, co on tu wypisze. Są to mapy numer 14 i 39. No dobrze, podpunkt drugi pokonany, przechodzi do historii i w podpunkcie trzecim będziemy wyznaczać w północno-zachodnim narożniku działki taki kwadrat, jaki da się najwięcej, czyli powiedzmy, że bok kwadratu będzie literką K oznaczony, długość boku kwadratu, i na początku postaramy się zbudować kwadrat 30 na 30. Na końcu, jak się nie uda, to może chociaż 1 na 1. Zaczynamy od tych dłuższych, bo te dłuższe nam się bardziej podobają, bo chcemy możliwie jak największy uzyskać. I dla każdego takiego kwadratu przeglądamy działkę. Przeglądamy działkę od zerowego wiersza do końca. Przepraszam. Wiersze zmieniamy od zerowego do katego oczywiście. Od zerowego do katego. I kolumny również od zerowej do katej, bo chcemy tam rozpostrzec. A, kolumny teraz mają te same oznaczenia co kwadrat. Muszę zmienić nazwę zmiennych. O, czyli do, o, właśnie w ten sposób. Zaraz to wytłumaczę jeszcze raz. No więc tak, ustalamy rozmiar kwadratu na 30 i próbujemy zbudować kwadrat o rozmiarze, więc tak, próbujemy, napiszemy sobie takiego bruta. Ustawiamy rozmiar kwadratu na początku na 30. Jak się nie uda, to zmniejszymy go aż do 1. Będziemy próbować po kolei 30, 29, 28 i tak dalej. I teraz dla każdego, oczywiście robimy to dla każdej działki, prawda? Czyli tu jeszcze dopisujemy sobie numer działki I dla każdej działki będziemy próbować zbudować taki kwadrat. Najpierw 30 na 30. Co to znaczy, że będziemy próbować? To znaczy, że będziemy sprawdzać wszystkie pola o numerach wierszy od 0 do KW i nie może być w tych polach żadnej przeszkody terenowej. Tak samo w każdej kolumnie od zerowej do kolumny KW nie może być żadnej przeszkody terenowej. Czyli jeśli działka ITA na wierszu W i kolumnie K ma jakąś przeszkodę terenową, to znaczy, że ten kwadrat nam się nie uda. Czyli teraz musimy na przykład przerwać tą pętlę i sprawdzić następny kwadrat. Tak? Czyli tu zrobić breaka i sprawdzić następny kwadrat. Teraz po breaku my wyjdziemy tylko z tej jednej pętli, tak? Z tej pętli po kolumnach. W związku z tym moglibyśmy tu sobie dorobić, bo w sumie nie ma sensu dalej sprawdzać, sobie dorobić klamry i tu sprawdzić, jeśli nasze K jest mniejsze od KW. Odwołanie się do zmiennej sterującej pętli jest możliwe, ale tylko wtedy, kiedy zadeklarujemy zmienną przed pętlą, prawda? W związku z tym przełożę tą deklarację na te potrzeby. I teraz, jeśli stwierdziliśmy, że wyszliśmy stamtąd, tak, zanim K dobrnęło do KW, to znaczy, że możemy też wyjść stąd i nie musimy sprawdzać następnych wierszy, bo po prostu kwadrat o długości KW nie dało się zbudować. Natomiast w momencie, kiedy, w tym momencie, kiedy udało się dobrnąć W do końca i KW do końca, to znaczy, że kwadrat się udało i już innych kwadratów nie trzeba sprawdzać, więc tu należałoby sprawdzić, czy udało się zbudować dany kwadrat i jeśli tak, to zrobić breaka, żeby ta pętla w linii 51 już nie przebiegała dla następnego KW, prawda? Czyli jeśli... Dobrze, jak sprawdzimy, czy... No oczywiście moglibyśmy zrobić W na tej samej zasadzie, czy W jest mniejsze od KW, czyli jeśli W jest równe KW, to znaczy, że udało się, tak? Przynajmniej dla wierszy, każdy wiersz został sprawdzony.
Ale znowu musielibyśmy W deklarować przed pętlą. Poza tym to by wcale nie znaczyło, że K doszło też do końca kolumn w tym wierszu. Więc może jednak zastosujemy sobie dla każdego kwadratu jakiegoś boola, który czy się udało, na początku na false i w momencie, kiedy albo na początku na true, o, w ten sposób. I w momencie, kiedy wychodzi nam, że kwadratu się nie da, to przed breakiem sobie zrobimy ustawienie tej zmiennej, czy udało, na false, czyli nie udało się takiego kwadratu zbudować, tak? Tak samo tutaj. O, tutaj możemy sobie sprawdzić po prostu, jeśli, czy udało, teraz możemy to wykorzystać, prawda? Jest false'em, zrobiło się false'em, nie udało się, to wtedy też wyjdź. I w tym momencie możemy sprawdzić za pętlą, za obydwoma pętlami, czy się udało. Jeśli się udało, to znaczy, że możemy zrobić breaka i dalej kwadratów nie sprawdzać. I ta długość kwadratu, dobrze, czyli teraz właściwie mogę wrócić z deklaracją, zróbmy porządek w kodzie, wrócić z deklaracją K tutaj, nie potrzebuję już jej, natomiast deklarację boku kwadratu potrzebuję. Potrzebuję na zewnątrz tej pętli wiedzieć, jaki kwadrat mi się udało zbudować. Dobrze, więc jak się udało true, no to mamy kwadrat dla tej działki. Zbudujmy sobie tablicę, zadeklarujmy sobie tablicę boki kwadratów na każdą działkę. I teraz, jeśli się udało, jest true, to mogę ustawić w tej tablicy, bo ja jestem właśnie teraz w działce numer i, więc mogę w tablicy boki w działce numer i wstawić mój KW, bo to jest kwadrat, jaki mi się udało zbudować. Natomiast w else, nie, w else nie potrzebuję nic robić. Tylko jeszcze skontroluję, czy tu wszystkie klamry, czy to działa tak, jak myślałam, że będzie działać.
Dobra. I tu następną działkę po prostu weźmiemy, czyli możemy sobie na początku wyzerować te boki. Czyli te, które nie będą ustawione, albo już tu mamy taką pętlę, więc skorzystam z tej, co tu jest. Po prostu boki od i podstaw 0. Zresztą każdej się uda, prawda? Najwyżej uda się kwadrat 1 na 1 zbudować. No dobrze. No to po tej pętli mamy tablicę boki, która dla każdej działki przechowuje najdłuższy bok kwadratu, jaki jesteśmy w stanie tutaj wytyczyć z lewego górnego narożnika. Natomiast my teraz musimy znaleźć maksa z tej tablicy i wszystkie elementy, które takiego maksa mają, tak? Czyli osiągnęły, czyli numery działek, na których uda się taki kwadrat zbudować. No dobrze. Więc jesteśmy tutaj, w tym momencie, przeglądamy całą tablicę boków kwadratów dla każdej działki i sprawdzamy, czy boki w tym elemencie są większe od jakiegoś wcześniej znanego max boki, <laughs> gdzie max boki na początku jest na przykład zerem. Jeśli tak, to max boki podstaw boki od i. Tym sposobem wyznaczymy maksa, prawda? Przejrzymy wszystkie elementy i wyznaczymy największą wartość z tablicy intów boki, czyli największy obszar, który jesteśmy w stanie zbudować bez przeszkód terenowych w lewym górnym narożniku dowolnej działki. Dobrze. Teraz musimy znaleźć wszystkie działki, które mają taki bok. Ale możemy najpierw wyświetlić max boki, czyli to jest podpunkt trzeci, największy kwadrat, jaki udało się wytyczyć, max boki. I teraz cout. Mają to działki, numer. I teraz nastąpi wypisywanie działek. Czyli potrzebujemy pętlę, która przejrzy całą tablicę zapisanych długości kwadratów, jaką na poszczególnych działkach zbudowaliśmy, i sprawdzania, która działka ita ma taki właśnie bok jak max boki.
I jeśli właśnie natrafiliśmy na taką działkę, to wypiszmy jej numer, oczywiście z plus jedynką, bo nie chcemy zobaczyć działki numer 0 na ekranie, tylko jak już to 1, po prostu jest inna numeracja na ekranie niż w pamięci komputera. Zapisujemy program, uruchamiamy program i kontrolujemy skutki. Największy kwadrat to 12 i mają to działki numer 28, 32 i 45. Dobrze, coś nam tu się udało. No dobrze, więc uzyskaliśmy wyniki, choć napisaliśmy bruta, bo zobaczcie, tutaj jest całkiem duża złożoność tego. Mamy 50 działek, w każdej działce wszystkie 30 kwadratów, w każdym kwadracie 30 na 30, znaczy KW razy KW pól sprawdzamy. No i ta złożoność to jest tutaj właściwie 4 pętle, prawda? Czyli to jest w rozmiarze danych do czwartej. Złożoność dosyć duża. Można by się zastanowić nad tym, jak to zoptymalizować, ale na razie zostawię. Materiał nakręcam dla tych osób, którzy przygotowują się do matury, nie do olimpiady. Jak widzieliście, wyniki uzyskaliśmy w dość szybkim czasie. Znaczy, w szczególności zapewne zdążylibyśmy zobaczyć wyniki w czasie trwania matury, prawda? To jest tylko kilka sekund, mimo tej dużej złożoności. Dlaczego? Dlatego, że działek było mało, dlatego, że działki były tylko 30 na 30, prawda? Więc optymalizowanie tego programu zostawię dla Was do zastanowienia, do przedyskutowania, do przemyślenia. Za udział w dzisiejszej lekcji bardzo dziękuję. Polecam się na przyszłość. Zachęcam do subskrybowania. Do widzenia Państwu.